Cześć kochani, dzisiaj kolejny zdrowy nawyk, a mówimy o dniu regeneracji, bo wiem, że macie z tym ogromny problem, dostaję od Was wiadomości, że dzień, kiedy mamy zaplanowany, chociażby w tym naszym wyzwaniu teraz jesiennym, dzień totalnego odpoczynku, to jest dla Was najgorszy dzień w całym tygodniu, bo Was nosi, chcielibyście zrobić dodatkowy trening, niektórzy wiem, że te treningi robią. Słuchajcie, to jest zła droga. Organizm potrzebuje regeneracji, odpoczynku, takiego właśnie dnia, kiedy nie obciążamy go za bardzo i uwierzcie mi, że wtedy macie szybsze efekty treningowe niż jak tej regeneracji nie robicie. Takie ćwiczenie dzień w dzień, non-stop i takie niedawanie oddechu e, dla waszego ciała, no nie jest dobre. Przede wszystkim przygotowujecie ciało i przyzwyczajacie do tego rodzaju wysiłku i potem okazuje się, że jedziecie na urlop i na przykład nie ćwiczycie tydzień czy dwa i już wasze ciało wam się odpłaca dodatkowymi kilogramami, bo ono jest przyzwyczajone do tego, że wy non-stop, non-stop ćwiczycie, ćwiczycie i jeszcze raz ćwiczycie. Także jak jest ten dzień regeneracji, to go uszanujcie, macie wtedy więcej czasu dla siebie. Zaplanujcie sobie coś fajnego, nie wiem, idźcie do kina, idźcie na randkę, idźcie na jakieś zakupy. To jest po prostu dodatkowy czas dla Was, którego nie spędzacie na siłowni, czy na treningu, czy, czy w pokoju treningowym, nie wiem jak tam trenujecie. E, więc w, ja uważam, że na siedem dni w tygodniu najlepiej jest zrobić sobie jeden dzień totalnego restu, kiedy nie robicie nic, kompletnie nic. Jeden dzień fajny jest, żeby zrobić dodatkową jednostkę taką spokojniejszą, typu stretching, rozciąganie, pilates, yoga, coś, co Was wyciszy, gdzie możecie sobie włączyć uspokajającą muzykę, załączyć świeczki. Wtedy to ma sens. Uwierzcie mi, <laughs> tak właśnie należy zrobić. Nie ćwiczymy codziennie. Buziaki, pa!